Ok, w poprzednim materiale Waldek pokazał, w jaki sposób zainstalować Eclipse'a, e, więc mam nadzieję, że Wam się udało zainstalować Java i Eclipse'a. E, Technicznie co do szkolenia, oprócz Eclipse'a będzie używany IntelliJ, tak naprawdę on jest w większości komercyjnych e, projektów wykorzystywany. My postaramy się, rozmawiamy w tej chwili z firmą JetBrains, żeby, żeby taką licencję edukacyjną dla wszystkich uczestników szkolenia udostępnić. Natomiast jeszcze, jeśli chodzi o część szkolenia z Androida, będzie wykorzystywane Android Studio, więc znowu jeśli chodzi o Andro-, Androida, to będzie, będziemy używać Android Studio, natomiast teraz te proste wszystkie przykłady będę pokazywał w Eclipse. Więc jeżeli już mamy zainstalowanego Eclipse'a, tworzymy sobie nowy, nowy projekt, Java projekt i możemy tutaj nazwać projekt o nazwie, powiedzmy, hello. OK, klikamy Finish i w tym momencie spróbujemy sobie stworzyć pierwszy, pierwszy program w Javie. Tworzymy sobie nową klasę i tutaj ważne, sobie odklikujemy Public Static Void Main. Tutaj automatycznie będzie taki element, metoda stworzona za nas i nazwijmy to też jakąś klasę, powiedzmy o nazwie hello. I tutaj klikamy Finish. Ok, więc tutaj jest, tutaj jest ciało naszego programu, które będziemy, będziemy pisać. Pierwszym elementem, jaki chciałbym omówić, są zmienne. Więc zmienne służą do, do przechowywania informacji, czyli jeżeli będziecie chcieli przechowywać informacje o jakimś wieku, o powiedzmy o, o nazwy użytkowników, do tego właśnie wykorzystywane są zmienne. Dana zmienna zawsze musi mieć jakąś nazwę, czyli musimy mieć nazwę age i jakąś wartość, czyli za pomocą równa się. Więc powiedzmy, że mamy jakąś osobę, która ma dwadzieścia jeden lat i tutaj w Javie na samym końcu musimy zawsze zdeklarować średnik. Natomiast jak widzimy tutaj Eclipse pokazuje nam, że tak naprawdę nie mamy, nie mamy typu zadeklarowanego. Tutaj nawet nam pomaga, żeby ten problem rozwiązać. Więc tak naprawdę języki programowania dzielą się na dwa typy <laughs> właśnie języków, czyli jedne, które wykorzystują właśnie typ. Typ jest to po prostu informacja, informacja dla kompilatora, do czego my tą zmienną wykorzystujemy. Więc tutaj jeśli potrzebujemy wykorzystać jako zmienną całkowitą, tak jak w liczby w szkole, to tutaj musimy zadeklarować sobie jako int. Jeżeli byśmy sobie zobaczyli na dokumentację type types Java oraklową, to tutaj widzimy, że mamy, mamy różne typy. Więc int służy do tego, żeby na przykład przechowywać informacje o liczbach całkowitych. Jeżeli byśmy chcieli, potrzebowali na przykład przechowywać jakąś pensję, w tym momencie mamy wartość double. Boolean służy do tego, żeby przechowywać informacje o prawdzie czy nieprawdzie. Więc tutaj sobie zawsze możemy do dokumentacji, do dokumentacji sobie zobaczyć, jaki, jaki typ wybrać. Jeżeli chcielibyśmy teraz pokazać daną zmienną, to tutaj robimy system out println i w tym momencie wyświetlamy daną, daną zmienną, tutaj nazwa naszej zmiennej, czyli age. Możemy kliknąć sobie play i w tym momencie, w tym momencie pojawia się tutaj, tutaj na samym dole nasza zmienna.